Ladies and gentlemen, please stand by for the countdown to kick-off!
You are the best, Lidia.
Oh, thank you.
Jeśli mama nie umie i nie lubi siedzieć w jednym miejscu, bardzo prawdopodobne, że przekaże to wszędobylstwo swojemu dziecku.
Nie tu, Zac. Nie, nie, nie. Dalej, kochać, kochanie, idziemy. Osiem. Rząd osiem. osiem A i osiem C mamy, wiesz? osiem A, osiem A.
Z racji swojego półfińskiego pochodzenia Zachariasz ma podróże we krwi.
Zachariasz właśnie doznał szoku, bo w toalecie na lotnisku śpiewają ptaki. Ekologiczna wycierałka.
Oh my god, siema!
Ja nie jestem matką stacjonarną, lubię się przemieszczać.
Mielihyvää, iloa ja nautintoa. En aio sua omistaa, elämäsi missä. Hei kun enkeli tekee.
Na każdym etapie naszego wspólnego życia podróże wyglądają inaczej. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby podróż była celem samym w sobie.
Thank you. <laughs> No problem. Tutaj panowie pracują. Uh, this is the first time when he remembers, you know.
Podróże do naszej fińskiej rodziny zawsze są ekscytujące. Choćby dlatego, że Finlandia to oryginalny kraj.
No i znowu moja ulubiona część dnia. Godzina dwudziesta pierwsza. Popatrzcie. Takie słoneczko. Właśnie skończył się mecz. A Agneta mówi: it feels like night.
Yes.
It feels like night. No rzeczywiście. So much night.
Zachariaszowi podoba się wszystko. Mnie natomiast wszystko dziwi. Cieszę się, że mogę być z moim dzieckiem w tak pięknych miejscach.
Klimat nadmorski. Zachodnie wybrzeże Finlandii. Jesteśmy na wyspie Köpmanholmen.
Fajna podróż z dzieckiem nie musi być daleka.
To jest lepsze niż każda lekcja geografii. Wszędzie, w każdej szkole. Po prostu wyprawa do Świnoujścia. I w ten sposób bardzo łatwo jest zapamiętać, jak Świnoujście jest usytuowane.
Wycieczki po Polsce doskonale spełniają swoją rolę w edukacji i pielęgnowaniu rodzinnej bliskości.
Cześć. Siema. No to jest ewidentny dowód na to, że jesteśmy gdzieś nad morzem.
Mewa.
Siema, ziomeczku. Hej! Czy to jest mewa?
Mewa tak.
Poszła sobie.